Ależ się wczoraj działo. Działo się wczoraj naprawdę dużo. W Polsce południowej przede wszystkim występowały lo- intensywne lokalne, lokalne, ale intensywne opady deszczu. Dodatkowo też burze, które lokalnie też były dosyć niebezpieczne. Dziś prognoza pogody później się pojawiła z racji tego, że my, znaczy ja i nasi widzowie byliśmy w okolicach Miechowa, na północ od Krakowa. Obserwowaliśmy tam formującą się strefę konwergencji, no, znaczy na strefie konwergencji formujące się komórki konwekcyjne, komórki burzowe. Jeżeli troszkę dziwnie będę kleił zdania, to znaczy, że jestem po prostu totalnie wymęczony. Powiem tak, ostatnio zmęczony tak byłem w sierpniu, kiedy były silne burze, a nie w kwietniu, więc to coś oznacza. Tak, ten kwiecień jest dosyć specyficzny, dosyć dużo dzieje się, jeśli chodzi chociażby o burze. No i zobaczcie, wyładowanie atmosferyczne zarejestrowane w dniu wczorajszym. Widzimy przede wszystkim operację wyżu. Widzimy, że ten wyż już powoli tu zaczyna wpływać na pogodę, na pogodę w Polsce, natomiast Polska południowa, południowo-wschodnia cały czas była jeszcze w objęciach niżu, niżu, który powoli oddala się od naszych granic. Wyładowań może jakieś totalnie wielkie ilości nie były, bo było osiem tysięcy trzysta, natomiast działo się to, o czym ostrzegało I M G W i inni łowcy burz, a więc intensywne opady deszczu, zalania. Tu mamy chociażby bielskie drogi. Były miejsca chociażby pod Oświęcimiem, gdzie komórki konwekcyjne stały praktycznie w miejscu i występowały tam intensywne opady deszczu. Docierały do nas informacje o zalaniach w różnych miejscowościach. Tu chociażby opady deszczu w okolicach Przanowa, dobrze mówię? Zobaczcie. Komórka burzowa, która przychodzi, zrzuca wręcz intensywnie, intensywnie spada bardzo dużo opadów w danym miejscu, to wszystko spływa i zalewa. No niezbyt, niezbyt to dobre, współczuję wszystkim, których, którym to dotknęło, no to, których to dotknęło, to nie jest nic e, oczywiście przyjemnego. Patrząc aktualnie na sytuację, widzimy, że w czwartek w godzinach porannych najbardziej intensywne opady deszczu występowały w Polsce południowo-zachodniej, a więc w województwie dolnośląskim. E, Tu mieliśmy przede wszystkim intensywne opady deszczu, okolice Jeleniej Góry, okolice Wałbrzycha, natomiast w godzinach przedpołudniowych i popołudniowych najwięcej opadów już występowało wtedy na obszarze Małopolski i województwa śląskiego. Tu przede wszystkim nam formowały się stacjonarne wręcz komórki, okolice właśnie Bielska Białej, okolice Jaworzna, tam występowały intensywne opady. My obserwowaliśmy razem z Wami tą super, tą, znaczy to super komórka nie była, ale tą komórkę, która właśnie w okolicach Miechowa dawała intensywne opady. Dajcie znać w komentarzach, czy mam zrobić oddzielny odcinek podsumowujący tą sytuację, jaka była wczoraj. Natomiast my przechodzimy już do sytuacji aktualnej, bo w tym momencie nadal występują, moi drodzy, opady. Tych opadów jest troszeczkę mniej, ale nadal występują. Przede wszystkim od Wrocławia po Warszawę i Białystok te opady są, te opady występują. Strefa opadów wędruje z zachodu w kierunku wschodnim z odchyleniem takim delikatnym na północ, ale to wszystko jest i tak, i tak spychane w kierunku południowego wschodu. Strefy przede wszystkim opadów pochodzenia konwekcyjnego i burz dzisiaj będą zepchnięte tylko do Karpat, tak naprawdę generalnie do województwa podlaskiego. Jeżeli sprawdzimy sobie zdjęcia satelitarne, to zauważymy, że Polska cały czas jest w objęciach chmur. Przede wszystkim Polska centralna, południowa. Tu jeszcze mamy zatokę niskiego ciśnienia związaną z niżem Günther i ogólnie same centra tego niżu Günther. Natomiast na północnym zachodzie już mamy ładną pogodę, praktycznie bezchmurne niebo z prostej przyczyny. Tam już jest wyż. Tak, bo jest wyż. Ten wyż, niezależnie od wyliczeń modeli, przypominam to, że tutaj operujemy w tym momencie na aplikacji Windy, to nie oznacza, że to jest jakaś zła prognoza, bo aplikacja Windy jest tylko nakładką na model numeryczny, w tym wypadku model Icon i E C M W F, i dzięki temu też możemy bardzo ładnie sprawdzić, jak sytuacja będzie wyglądała w piątek. A w piątek będziemy mieli dominację wyżu w Polsce północno-zachodniej, wyż będzie się rozbudowywał i ten wyż będzie również kierował się coraz bardziej w kierunku południowym, a więc nad Morze Północne, więc my coraz bardziej będziemy dostawali się pod jego wpływ. Z drugiej strony będziemy mieli układające się niże, a to wszystko będzie powodowało spływ chłodniejszych mas powietrza w weekend. Przymrozki w nocy z soboty niedziel-, na niedzielę, z niedzieli na poniedziałek, natomiast napływ chłodnego powietrza widać i czuć już dziś, ja przynajmniej czuję w Polsce północno-wschodniej. W piątek już będziemy odczuwać, że z północy zacznie spływać chłodniejsze powietrze, przy czym to chłodniejsze powietrze jeszcze nie będzie tak mocno spływało. To jest dopiero taki pierwszy dzień, kiedy ten spływ tego chłodnego powietrza jest tutaj zdecydowanie, znaczy odczuwalny, ale nie zdecydowanie mocny, bo najbardziej chłodne powietrze, ten arktyczny podmuch, on się kieruje bardziej w kierunku wschodnim, więc tu jeszcze, jeszcze potrzeba troszeczkę czasu, żeby on spłynął, ale to jest też, moi drodzy, przed nami. Sprawdźmy zatem, jak sytuacja pogodowa będzie wyglądała w kolejnych godzinach. Tutaj operujemy na kilku modelach numerycznych. Ja te modele sobie tutaj porównałem, przejrzałem, bo to nie jest tak, że ja tylko podaję jeden model numeryczny, nie. Ja sobie to porównuję, jeżeli one są w miarę jednolite, to skupiam się wtedy na jednym. Opady deszczu będą rozciągały się w kolejnych godzinach w linii od południowego zachodu przez tak, no, południowe centrum i województwo lubelskie i to tak naprawdę tyle. Od północy będziemy mieli napływ suchszych mas powietrza.
No i będziemy mieli przede wszystkim napływ chłodniejszych mas powietrza. W godzinach popołudniowych, uwaga, w Bieszczadach burze. Te burze lokalnie mogą być dosyć intensywne, natomiast one dosyć szybko powinny opuszczać nasz kraj w kierunku południowo-wschodnim, dlatego no, tutaj powinno być w miarę ok, ale lokalnie gdzieś na południe od Rzeszowa też może być dynamicznie i może być niebezpiecznie. Do godzin wieczornych strefa opadów będzie obejmowała województwo małopolskie, podkarpackie i południe województwa lubelskiego. Do wieczora akumulacja opadów na tym obszarze może być jeszcze dosyć duża. Województwo małopolskie przede wszystkim, czterdzieści milimetrów deszczu jeszcze może spaść, poczynając od dnia dzisiejszego. No i okolice Lublina tu również może popadać mocniej, podczas gdy na północnym zachodzie tego deszczu nie będzie, moi drodzy, zupełnie. Model Icon tu podobnie nam układa opady, a więc województwo małopolskie, województwo świętokrzyskie i część województwa lubelskiego również z większą ilością opadów. Jeśli chodzi natomiast o temperatury, no to dziś już poczujemy chłód. Tak, poczujemy niższe temperatury. Już czuć to na północy, w godzinach południowych i popołudniowych, na południowym zachodzie tylko cztery do sześciu stopni Celsjusza. Tu temperatury będą naprawdę niskie. Drugi obszar, który tutaj musimy wziąć pod uwagę, to jest obszar północny. Tu również będziemy mieli dziesięć do dwunastu stopni Celsjusza. Najcieplej będzie w Polsce południowo-wschodniej dwanaście do czternastu stopni Celsjusza. Tamte temperatury będą najwyższe. Okolice tutaj właśnie chociażby na południe, na południowy wschód od Rzeszowa szesnaście do osiemnastu stopni Celsjusza, więc naprawdę sytuacja przyjemna. Tylko tam, ale tam z drugiej strony właśnie będą występowały owe burze. W godzinach popołudniowych i w pierwszej części nocy poczujemy mocniejszy spływ chłodnych mas powietrza z północy, tam już tylko cztery do sześciu stopni Celsjusza. Wiatr będzie dzisiaj raczej słaby, chociaż mocniej powieje w Polsce północnej, tam do czterdziestu, czterdziestu pięciu, a lokalnie nawet pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Uwaga, Sudety, tu w Sudetach mocniej powieje do sześćdziesięciu do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. No i bardzo ważna dzisiaj rzecz, ten wiatr zmieni kierunek, będzie wiał przede wszystkim z północy w kierunku południowym i południowo-zachodnim. Będzie to już zdecydowanie chłodniejszy wiatr. No cóż, zmiany. Mieliśmy napływ ciepłych mas powietrza z południa, więc teraz będziemy mieli napływ chłodnych mas powietrza z północy. No i moi drodzy, noc. Noc, która jest pierwsza, taka bardzo ważna noc, bardzo wyczekiwana noc przez ogrodników, sadowników, bo będzie noc z niskimi temperaturami. W nocy rozpogodzenia w Polsce północnej, w Polsce centralnej, na południu i południowym wschodzie do godzin porannych jeszcze będą występowały opady, ale z każdą godziną będą one wypierane coraz bardziej na południe. No i tu każdy z nas wie, Zimny wiatr z północy plus bezchmurne niebo w nocy, będą przymrozki, tak? Nawet się zrymowało. Coś w tym jest, moi drodzy, bo już właśnie w godzinach wieczornych temperatury zaczną spadać. Zaczną spadać bardzo szybko, około godziny dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej. Na północy od naszego tutaj obszaru, o którym mówimy, to te, te temperatury będziemy mieli no już dwa do czterech stopni Celsjusza, okolice Olsztyna, okolice Gdańska. W kolejnych godzinach te spadki będą większe, około godziny trzeciej, czwartej nad ranem pojawią się, moi drodzy, przymrozki. Ostrzeżenie przed przymrozkami jak najbardziej tutaj jest. Województwo zachodniopomorskie, województwo pomorskie, województwo warmińsko-mazurskie, województwo podlaskie. Jak macie możliwość, zabezpieczcie rośliny, bo przy gruncie temperatury spadną nam bardziej. Ja o tym mówiłem już, ja już o tym Wam mówiłem w poprzednich odcinkach, więc wiecie, powinniście wiedzieć. Ale jak ktoś żył pod kamieniem i myślał, że mrozu, przymrozków nie będzie, to ostrzegam. Polska Północna, będą przymrozki, lokalnie nawet większe. W tym momencie również Polska Południowa-Zachodnia z przymrozkami, ale generalnie cały ten obszar też pomiędzy. Tu również mogą być przymrozki, na to też, moi drodzy, zwracamy uwagę. Minus jeden, minus dwa do minus trzech stopni Celsjusza, choć niektóre inne wyliczenia mogą pokazywać troszeczkę większy przymrozek. W każdym razie no dużo wskazuje na to, że przed nami będzie mm, pierwsza chłodna noc. Minus dwa, minus trzy stopnie Celsjusza zachodniopomorskie, pomorskie podobnie, warmińsko-mazurskie minus trzy, w okolicach Giżycka nawet minus cztery, Suwalszczyzna minus jeden, minus dwa, okolice Torunia również, na południe od Wrocławia minus jeden, minus dwa. I teraz bardzo ważna rzecz. To, że jest tyle, to nie znaczy, że będzie tyle. Możliwe, że będą te przymrozki punktowo nawet większe, minus trzy, minus cztery. Będziemy oczywiście tą sytuację obserwować, ale moi drodzy, uważajcie, jak macie jakieś rośliny, to je zabezpieczcie. Pozdrawiam Was serdecznie. Partnerem kanału jest marka E T A, producent urządzeń A G D z gwarancją nawet do dziesięciu lat. Marka E T A jest obecna na europejskich rynkach już od ponad osiemdziesięciu lat, a jej produkty można kupić między innymi w sklepie firmowym eta myślnik sklep kropka p l. Partnerami kanału są aplikacja Monitor Burz, unikalna aplikacja pogodowa na urządzenia mobilne z raportami oraz powiadomieniami o burzach w pobliżu. Marka E T A, producent solidnego sprzętu A G D z bezpłatną gwarancją do dziesięciu lat. Prido, producent wysokiej jakości wideorejestratorów w dobrych cenach. Z naszym kodem dwadzieścia procent rabatu. Link w opisie. Dziękujemy również wszystkim patronom i wspierającym ten kanał. Wasze wsparcie pomaga w jego rozwoju. Wszystkie linki do wsparcia znajdziecie w opisie.